Dawaj czerwony. O, dziękuję. <laughs> To mi pan podał. Idziemy na cotygodniowy przegląd koszyczków. Mam nadzieję, że będą. Dobra, jestem w Biedronce, w której jeszcze nie byłam. Tak, żeby nie powtarzać, nie? Zawsze jadę do innej. I teraz znowu poszukiwanie koszyków. Ach, a dzisiaj sobota. I ten, ten koszyk, zobaczcie, jak go tak tutaj na prawo, na lewo ściąga. <laughs> Czuję, że mogą być procenty, nie? <laughs> Nie wiem, czy można mówić takie rzeczy na YouTubie. No to wybrałam Biedronkę bez koszy. Serio, to jest niemożliwe. Czy oni likwidują? O nie, jejku, ile koszy, dobra, widzę. Już chciałam powiedzieć, czy oni likwidują całkowicie kosze w tych Biedronkach, czy jest najfajniejsze w Biedronce. <laughs> Co może być? To właśnie kosze. Dobra. Ach, mamy coś. No i mamy tutaj taki mały zagajniczek. Czekajcie, podciągnę rękawki i lecimy. Co tu mamy? Takie pateleczki. Za. No nie ma ceny, ale to wiadomo, czytniki na przykład, nie? Pateleczki, ale o. To na co? To na mleko? Na mleko chyba, no nie? Też ładne. Jaki tutaj nóż wiosenny w ogóle. O ja, jaki fajny. Noże czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To są wiśnie? Gdzie wiśnie? To są te śliwki. Ale to nie wszystko. Awokado? Czy to jest każdy inny? O ja, zobaczcie. Nie, dwa rodzaje. Awokado i śliwka. To chyba awokado, chociaż ta śliwka taka trochę z cytrynką, nie? Się kojarzy. No, śliwka ładniejsza, co myślicie? Tak, niezależnie które, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to albo to, no nie? Okej, tutaj co mamy? Zestaw szklanych miseczek z pokrywkami. O, a ile tu jest tych miseczek? Dwa, cztery, pięć. Tak dużo w takim małym pudełku? Niemożliwe. Pudełku? Ja się zagadałam. Tak, pięć sztuk, słuchajcie. No okej, ile te miseczki? Nie wiem, nie widzę. Tu mamy ceny jak coś, ale, ale nie ma. To, to nie. Pierre Cardin, słuchajcie. Panowie, gaciorki. Ale też ceny. Bokserki pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. O, czerwone. Myślałam, że czarne. O, czarne też są, okej. A bo to, to jest dwupak w ogóle, czarny i czerwony. Akurat tutaj dwa X L. Ale X L, czyli pełna rozmiarówka, okej. Jakieś torebki dla pań. Ale to czy ja wiem, czy to oglądamy? Znamy tę pozycję chyba, nie? To jest. To jest ładne, ale nie wiem, po ile są te torebki. Jest jakaś ogólna cena, ale, ale nie widzę.
Także nie wiem. Akurat pani przyszła tutaj wykładać, więc musiałam się ewakuować, żeby nie przeszkadzać. Kocy, kocyki, ale te dwie pozycje już pokazywałam ostatnio. To może nie będziemy powtarzać. Mamy jakieś dla dzieciaczków. Buty męskie. Aha, buty męskie sto czterdzieści dziewięć, czyli myślę, że to będzie to. Buty damskie siedemdziesiąt dziewięć, a dziecięce siedemdziesiąt dziewięć również. Okej. Okej. Aha. Czy to jest, to są damskie. To też pokazywałam. W Biedronce wyprzedażowej minus pięćdziesiąt procent. Muszę się wybrać do Biedronki wyprzedażowej. Zobacz, co tam teraz jest. Pewnie wszystko to, to co tutaj. Ciapuszki, klapeczki. Ale no nie, no to wszystko znamy. Coś, co nie znamy. Co? Te kurtki, zobaczcie. Wracają. Czyli oni tak trochę tu rzucają, trochę tam, no nie? Okej, to jakiś jednorożec, <laughs> jakaś kula. O ja. A to? Nie, no to dla dzieciaków. Dobra, wracamy. Wracamy, pani poszła, to wracamy. Okularki do czytania. Mam swoje, także pominę. <laughs> A tu jakieś, o, do ćwiczeń, zobaczcie. Saszetki. Mhm. Jakieś kabelki U S B. Dobra, coś tu <laughs> zajechało, także idę dalej. A tu dopiero panie wykładają. Także za dużo w tej Biedronce nie ma. Jakieś zestawy do paznokci. Też nie mam ceny. Okej, czyli na poniedziałek szykują. To może w poniedziałek sobie przyjdziemy, co? W ogóle. Tak. Rękawiczki sportowe cztery F A. Ile te rękawiczki? Nie ma ceny. Okej. A tu jakiś biżu. <laughs> O ja. Jakieś zestawy za dziewiętnaście złotych. Tak? Chyba tak. A jak nie, to czytniki naprzód, nie? Zobaczcie, z takim czarnym kamieniem. Ale duży wybór w ogóle. I takie złoto. Okej. Różne pierdu, pierdu. O, mamy coś pod walentynki. Takie już zapakowane, sowy. I nie tylko. Okej. Brzydko tam pachniało, nie wiem, ktoś, krótko mówiąc, puścił bąka. <laughs> Nie wiem, chyba to wytnę, ale tak było. Musiałam odejść, żeby nie było, że to ja, nie? <laughs> Dobra, tu jakieś fajne zestawy się pojawiły. Pokazywałam ostatnio te organizery, ale właśnie te, o, te z białym, a teraz są z czarnym, jak się nie mylę. To jest na serwetki w ogóle. Ostatnio się zastanawiałam, co to jest. Fajne są te rzeczy. Czy jak gdyby to doszło? No okej.
Ładny dywanik, ładny kolorek w ogóle, chociaż nie przepadam za takimi pięćdziesiąt na osiemdziesiąt. Okej. A cenowo? A cenowo czytniki naprzód. Ekspres dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Co to za ekspres? Nie wiem, nie wiem. Komuś się wymskło, no co zrobić, nie? siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, ale to pokazywałam. No i tutaj jeszcze mamy jakieś kocyki, kołdry, prześcieradła bawełniane z gumką, sto sześćdziesiąt na dwieście dwadzieścia pięć guma, różne kolory, jak widać. No, stała pozycja już w Biedrze, nie? A cena dwadzieścia dziewięć złotych. No i szlafroczki, ja już je pokazywałam ostatnio. O, to akurat nie ma, <laughs> ale są damskie jeszcze takie, o, kolorki. No taki przyjemny nawet ten kolorek, ale dobra, są jakieś zasłony. Taki plusz, taka ładna zieleń, zobaczcie. Okej. I dla dzieciaczków. A tam nawet coś świąt-, świątecznego, pewnie na jakiejś promce, ale nie widzę. Dobra, uciekam już. Jeszcze tutaj co to jest? A, makramy szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja już je pokazywałam. No to tyle z tego przeglądu sobotniego. Sobie w tygodniu pójdziemy do Biedry, także kończymy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. I pamiętajcie, koniecznie zostawcie coś po sobie, łapkę, subskrypcję, komentarz, tak żeby dostać powiadomienie o kolejnym przeglądzie. Dobra, jeszcze idę trochę na kwiaty, co? Ale z kwiatami chyba sobie zrobimy osobny filmik. Zobaczcie, jaka juka w ogóle. czterdzieści dziewięć złotych, ale ładna. I kto lubi czekoladę, to teraz na Wedlo. Fajna promka, trzy plus jeden gratis. I to jest od trzydziestego do czwartego. Wszystkie czekolady Wedlo. Jajko niespodzianka, magnetic, trzy plus jeden gratis, dwa, dwadzieścia. Aha, to są te jajka. Nie miałam tych jajek, nie wiem, polecacie ten magnetic? A tam w ogóle mają coś w środku, ciekawe. Ja zobaczcie, co spotkałam, wata cukrowa, którą bierzemy. Żółta czy różowa? Żółta. <laughs> Ojej, jak dziecko. Ja mam nosy też kuszą, ale już wzięłam. <laughs> No zobaczcie, stała chyba jest ta promka na tej, na tych produktach Cukiernia Róża, bo w zeszłym tygodniu robiłam przegląd i było czterdzieści procent taniej chyba też, no nie? I teraz jest dalej. Lubicie, polecacie coś z tej Cukierni Róży? Aha, to są te bonitki, no to one mają świetne te produkty. Rurki. Kiedyś kupowałam, bardzo dobre, tylko nie ma tego mojego smaku. Zobaczcie, fajna promka, wszystkie pieluchy Dada. jeden plus jeden gratis, promocja od Ostrość. A nie, tylko czwartego lutego. A który jest dzisiaj?
No i zobaczcie, stała promka jak to w Biedrze, dwa plus jeden gratis, ewentualnie kup dwa, zapłać mniej. No to wiadomo, ale ja tutaj nic nie chcę. Tak, chodzę zobaczyć, może jakaś okazja się trafi, nie? Mi się trafiła, zobaczcie, wszystkie kosmetyki, Fructis, pięćdziesiąt procent taniej, drugi produkt od trzydziestego do szóstego. No, lubicie? Mają fajny szampon z ogórkiem, chociaż ja wolę Gliss Kur, ale mój syn używa z ogórka i jest zadowolony do przetłuszczających się włosów. I zobaczcie, kolejna promka, Nivea, drugi tańszy produkt, sześćdziesiąt procent taniej, od trzydziestego do czwartego lutego. Kto używa Niwejki? Spotkałam jeszcze strzelającą oranżatkę. <laughs> No to bierzemy. Dwa, trzy, dla każdego po jednej. <laughs> Okej. Chyba tradycyjnie jeszcze przyszłam sobie po gazetkę. Jest? Ach, jest. Dobra. Nowa, od poniedziałku trzydziestego stycznia. O, jaka staroć. Dobra, wytnę to. To sobie przelecimy tą gazetkę. A może oni się pomylili w dacie w ogóle, bo to wszystko było. Od poniedziałku trzydziestego stycznia. Jak ty czytasz? Do czwartku <laughs> drugiego lutego. O ja, dobra. To właśnie wszystko to, które, co pokazywałam w koszach mieli, zobaczcie. No oczywiście, że tak. Dobra, zakręcona jest na sobota, jest, nie? <laughs> To się, to można. To jakieś bluzy. Aha, to wszystko to teraz szykowały panie. To na poniedziałek będzie. To sobie podjedziemy, zobaczymy. Tu proszę, zostań moją walentynką. No. Może by mi została, no ja nie wiem, w zależności jaki prezent. No. <laughs> Jest to jakaś szkatułka na biżuterię. Oczywiście z tym prezentem to żart, nie? Ale czekajcie, bo pominęłam kartkę. No to jeszcze gaciorki. Pani jaka klata. <laughs> Dobra, tego nie było. No. Czemu to nie chce mi wyjść? Ojejku, zobaczcie dziewczyny, jaka bielizna w ogóle. Wow. <laughs> I to wszystko teraz będzie w Biedronce. Czarna albo taki zieleń. No dobra, to sobie przyjdziemy. Co tak wieje? Bo drzwi się tylko otwierają, bo ja tutaj tak stoję? No nie wiem. Zobaczcie, cóż tutaj jeszcze? Jakieś misie były. Tak, czyli panie dopiero wykładały. No dobra, to sobie przyjdziemy w poniedziałek lub we wtorek, w zależności jak tam chwilę czasu znajdę. Ale na relaksik zawsze chwila się znajdzie. <laughs> Tak, mnie mocno przeglądy relaksują, ja już to mówiłam, nie będę gadała, nie będę mówiła tego, nie będę powtarzała. To jakieś pędzle do makijażu w ogóle. No. Fajne rzeczy szykują się. I różne.
Sprzęty. Okej. Również do ćwiczeń. No fajna gazetka. Dobra, zaraz ją zabiorę. To tak sobie... O, tu jakiś blender w ogóle. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Fajne kubeczki, ale nie doczytam. Coś tu jest. Jezus Maria. Czekajcie. K Z. Wszędzie do... Dobra. Nie dukaj. <laughs> Doczytamy później. Jeszcze jedna strona. O, te garnuszki były. Chyba w innym kolorze. Nie, były też takie. To może być ciekawe. I tego będę szukać w Biedronce na pewno. I ostatnia strona. No, dawaj. Dobra, muszę sobie pomóc drugą ręką, bo nie otworzę tego. O, miseczki. No okej. Dobra. A nie, jeszcze jedna strona. Tak? Nie. To wszystko. No, zamykamy, <laughs> kończymy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.